1-1 w tym best of five, czyli meczu do trzech wygranych. Kto wygra? Ten wygra, kto przegra, ten przegra. Ależ to było głęboko, niczym rów mariański. <clears throat> Siema, Emil z tej strony, Terran kontra Protoss. Home Story Cup. Bardzo fajna impreza, gdzie Denis i ludzie z Take TV po prostu zapraszają masę graczy i potem zaczynają pić, a gracze zaczynają komentować za nich. Ot i cała ciekawa impreza. Nie, no ja rozumiem, Denis musiał dzisiaj odpocząć, trochę jest zapewne bardzo zmęczony, 4 dni to żadna wątroba nie jest w stanie wytrzymać. Trzeba dać chwileczkę im odpoczęcia. Właśnie Vortix jest w Millennium, jakbyście tego jakimś cudem nie wiedzieli, jakby to wam uciekło. Zaczynamy od Dayshi zaczyna od Reapera, żeby zeskautować, upewnić się, gdzie jest jego przeciwnik i co się tutaj może dziać, czy na przykład jakiś proxy Stargate by się nie schował i ktoś właśnie przed sekundą z lekka troszeczkę przylagował. Tak tyci, tyci. Oczywiście MC będzie coś kombinował. MC, to coś tu śmierdził MC. SCV za chwilę zobaczy, co się tam dzieje. Zobaczy też zapewne, że jest tylko i wyłącznie, są dwa pylony, trzeciego na razie nie widać, a proba na coś czeka. Proba czeka, aż SCV sobie pojedzie i jest pylon! Pylony, pylon postawiony. Na coś SCV czeka, nie wiem na co. Pylon dorzucony. Gdzie jest ten jeden Reaper, który przed chwilą był produkowany? Jedzie już tutaj poharasować. Widzimy, że jest stworzony eBay, więc ekspansja będzie jak coś przyblokowana i to nawet dłuższy czas. MC nie wie, co się tam dzieje, bo już by zaczął to harasować, spróbowałby rozwalić jak najszybciej. Jeżeli spróbuje przejąć ekspansję, będzie wiedział, że coś jest nie tak. Aha! Aha! I teraz albo ruszę stalką i nałożę presję, albo się wycofam. Jest już Stargate dostawiony. Expa przez chwilę jest przyblokowana. MC na pewno nie jest z tego powodu zadowolony, ale to się za chwilę pozbędzie. Dlaczego nie skończył tego robić i tym nie uleciał? Z prostego powodu. eBay nie można podnosić. Jak graliście w Brood War'a, to owszem, tak się robiło. Teraz nie ma takowej możliwości. Nope, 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 nope. Nie ma. Po prostu nie ma. I jest Nexus za to. Czekamy na Oracle. Wyrocznio, gdzie jesteś? Jakaś mina, na razie nie ma. Pierwszy Oracle jest już chronoboostowany. Nie jest ono zbyt szybkie. 5.05 czy 5.06, najszybszy Oracle od Many. Kiedyś było, Marinesy już czekają, jest 6 sztuk, więc tutaj bez problemu sobie z Oracle poradzą. Jakaś mina, coś w tym stylu. Niech ktoś się pojawi i coś złego spróbuje zrobić.
MC od razu Oracle na linię wydobycia. Tutaj parę jednostek będzie w stanie zniszczyć, z tego względu, że Marinesy nie są idealnie ustawione, są nawet źle ustawione, są przy bazie, ale nie są tam, gdzie powinny być. Jeszcze skautuje i na skaucie się to zatrzyma. Chyba że podlecimy na dół i tam coś złego zrobimy. I tak też będzie. Dwie SCV-ki zostaną zniszczone. A jednak dwie. Dwie zostały zniszczone. Pamiętajmy, że w bazie kolejny Oracle się może pojawić. Dobra, zostało mina, tam za chwilę się zakopie, ale to i to będzie akurat. Ta zakopana mina będzie w sam raz. Zobaczmy takiego Stalka. Stalk ma 160 życia, czyli dokładnie tyle i ostrożnie. Mina czeka. Jaka będzie mina MC? Jak ta mina na niego czeka i mina wpadnie w MC? Na razie nic, na razie krąży. Czy to jest drugi Reaper, czy mi się wydaje? Nie, to jest cały czas pierwszy Reaper. Dobra, oczywiście byłoby fajnie, gdyby dało się wieżyczki postawić, wtedy byłoby w miarę bezpiecznie, ale zobaczcie, co kombinuje MC. MC z dwóch baz chyba ma ochotę zaatakować, z tego względu, że dorzuca do tego wszystkiego tym razem Voidy. Bez jakiejś wieżyczki z przodu i bunkra będą tutaj problemy. Byłoby jeszcze fajnie, gdyby udało się coś zniszczyć. Ile już tego padło? Zobaczmy, 6 sztuk. Jakiś Marine zginął również. No proszę, jaki on jest wredny. I o to chodzi, żeby jak najwięcej teraz jednostek tutaj skubnąć. Tu dwie, tu trzy i zbierze się jakiś mały batalion. Kolejne gate'y dostawione, 4 sztuki łącznie dostawione, więc będzie 5. Voidy są cały czas stworzone, naprawdę bez jakiegoś zabezpieczenia będzie ciężko. Double expand Dejsiego MC nie mógł być szczęśliwszy w takim wypadku. Będzie 6 gate'ów. Marinesy czekają. Jak coś trzeba będzie się wycofać na przykład pod wieżyczkę i pod nią walczyć, żeby pozbyć się tych jednostek latających, ale na razie to jest i tak bez znaczenia. Nie może tego zesnajpować. Stimpack jest stworzony, zdąży zrobić ten Stimpack, zanim dojdzie czegoś złego. Jest skan. Był ten skan do maina, no i powinien podejrzewać, że coś jest złego, ale za chwilę po nim przejedzie. Przejedzie jak po mule. No dobra, jeszcze chwila. <laughs> Krąży, krąży. Zobaczmy tą armię. 40 do 28 w punktach zaopatrzenia. Trzeba będzie ściągnąć SCV-ki, żeby tutaj walczyły z przodu. Dorzuca, stawia dwa bunkry. Trochę późno, proszę pana, bo ta armia już mówi dzień doberek. Przydałoby się ściągnąć minę na dół. Bardzo by się przydała każda mina. I ciekawe, jaka jest mina aktualnie Dejsiego. Podwójny time warp. Chce się gdzieś wycofać, ale w sumie to nie wiem, gdzie jest team odpalony. Marinesy czekają, żeby być przypieczone.
przez Void Raye, 3 sztuki, bez min, bez czegokolwiek. Marinesów, maruderów, GG. Szybko było. 2 do 1.